Ring around the rosy, pocket full of posies. Ashes, ashes, we all fall down.
Witajcie w kolejnej części Slendera. Ta nazywa się Elementary. Z tego co słyszałem z, od, od znajomych, którzy to recenzowali, to jest jedna z najbardziej popieprzonych części Slendera, w jaką idzie pograć. Tu przynajmniej nie ma latarek, więc mi się nie kliknie. Nie mogę zrzucać flary, <laughs> więc nie czuję się bezpiecznie. Um, jeszcze możemy tu, zdaje się, spotkać rozczłonkowane ciała, tak po drodze. Jest to ponoć jedna z najbardziej psychodelicznych części. O, widzicie? Tam jest na przykład rąsia. Co to jest? <gasps> O! Kurwa. No, no. <laughs> Bla, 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 bla. Patrzcie, demotywator. <laughs> Dobra, lepiej się nie zatrzymywać. To jest ręka, tak? Wydawało mi się, że się rusza. O, co to jest? O właśnie, musimy zebrać osiem pluszowych misi. Teraz mi się yy, przypomniało. Kolejny demotywator. Nie patrz się za siebie. Nie patrz się na boki. Bo cię zjedzą beboki. Bebok to taka, taka, taka fajna istota. Nie wiem, czy chcę tu chodzić. <laughs> Oh, fuck. Wiecie co, ja zawsze nie mam powietrza już w, w płucach, jak on wyskakuje, przez to taki syk robię, takie... <laughs> Natomiast muszę przestać. Dwa. Dwa misie. Sukinsyn. Co, co, co? Czekajcie, bo ja się boję te... Nie, ja tego nie czytam, bo on mnie dogoni wtedy. Sukinsyn. Dobra. Nie oglądać się za nim. Zaraz go zgubimy. Nie, jak on już raz wyskoczy. Ja pierdolę. Jak on już raz wyskoczy, to więcej razy nie powinien mnie przestraszyć, że tak powiem. O, jest następny misio. E, I to chyba nie było rozsądne. Zaczęły się dzwony. Jezu.
Będzie tu? Nie. Tyle dobrze. Dobra, zachowaj zimną krew. Nie ma go tu. Nie ma go tu. Sweet! No i chyba skolekcjonuję cztery miśki. Czy to jest głowa? Jezu. Nie da się otwierać drzwi, prawda? Całe szczęście. Bo po tym mansion mam takie, takie dziwne właśnie wrażenie, jakbym mógł wszystko otwierać tutaj. Ale naprawdę cieszę się z tego, że nic takiego mi tu nie grozi. To jest szkoła? Z tego co pamiętam, to ta legenda Slendera zaczęła się chyba z tym. A ze szpitalem, tak? Płonącym. Jeśli, jeśli dobrze pamiętam tego mema takiego. Z tymi zdjęciami właśnie, że, że taka tajemnicza osoba tam stała. Z pożaru szpitalu. Czy to była szkoła jednak? Niezależnie od tego, co to było, to spłonęło. Szkoda, że nie razem z nim. Stoi tam? Fagas. A, widzę, że się przemieszcza. Jego trzeba obserwować chyba teraz. Bo on będzie próbował nas eee, capnąć. W ogóle goście powinien zyskać miano pedofila, bo z tego co wiem, to dziewczynką teraz biegam, tak? Taką malutką, przerażoną, która nie wie, co ma ze sobą zrobić. Dobra, pięć na osiem. Spoko. Spoko. Uuu. Uuu. pięć na osiem. pięć na osiem, pięć na osiem, pięć na osiem. Zachowaj zimną krew. Mamy pięć na osiem miśków. pięć na osiem miśków. Możemy otworzyć sklep. sześć na osiem. I co? Łyso ci frajerze. Dobra. sześć na osiem. Idziemy na zewnątrz. Spróbuję się ogarnąć i znaleźć tego więcej. Skinsyn mnie goni. Właśnie nie wiem, czy ja mam na niego teraz patrzeć, czy nie. Spróbuję mu zwiać. Okej, okej, okej. To w prawo chyba nie ma wejścia, co? Ja pierdol! Co jest do cholery? Ej!
Ach. Jeszcze raz. Wydaje mi się, że się tak szybko poddam. Nie ma mowy, bitches. Spróbuję zdobyć te siedem, może nawet osiem mi się uda. Tylko muszę rozgryźć, o co tu chodzi. Co jest?
Ring around the rosy, pocket full of posy.
To jest co najmniej dziwne. Dobra, i ale nie potrzebuję tej muzyki, ja ją znam.
Ashes, we all
Ech. Szczerze, ta muzyka mi się kojarzy z... Co to było? Ta muzyka kojarzy mi się z... Slen... Tfu. W Dead Space'ie mieliście taką piosenkę. Zdaje się, że to jest ta sama, którą Royo wykorzystuje w swoich intro. Mianowicie Twinkle Twinkle Little Star. Jak ja słyszę śpiew dziecka, to ja z automatu myślę, że to jest to. Znaczy dziecka, to jest taki delikatny śpiew. Nie wiem, czy to jest kobieta, czy jeszcze dziewczynka. A tak czy inaczej delikatny, prawda? To chyba mi wyskoczył po raz pierwszy. Nie? Szkoda. Wielka szkoda, Slenderman. Myślałem, że założymy rodzinę. W końcu jakieś takie tendencje masz do przytulania mnie. Jezu. W sumie on mi teraz nie pomoże. Tu brakuje takiej formy zamieniania się w Super Saiyana. Gdybym coś takiego miał. Komary, nie atakujcie mnie teraz. Eł. To jest ten gościu. To jest wołanie o pomoc. A tu na końcu jest misio. Twinkle, twinkle, little star. La, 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 la. La. La, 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 la. Pę. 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 Tu się łatwiej przestraszyć, bo są te ciała i człowiek myśli, że, że to ten sobie tutaj stoi, ten, ten, ten ziomek. Twinkle, twinkle, star little, tilly stararaliti.
Dobra, ja myślę, że tam na zewnątrz nie warto wychodzić, bo on tam będzie. I że najlepiej zrobię, jeśli po prostu przejdę się tędy i będę naokoło tak szedł. Tylko muszę mniej więcej ogarnąć e, mapę. Nie, tędy pójdę. Tędy jeszcze nie chodziłem. Ja mam uraz do takich korytarzy, e, bo jak może starsi widzowie pamiętają, którzy mój dawny kanał subskrybowali, w S C P grałem. I aha, dobra. I S C P tym, za, tym zasłynęło w moim życiu, że po prostu boję się korytarzy. No przykro mi. Taki tam ze mnie kudłaty. Scooby. No ale nie widzę nigdzie kolejnej części. Da fugs. On mi będzie chciał ściąć drogę, co? Nie? Hello, a zniknął. Się nazywa Menda Pospolita. Jeł, flaczki. Flaczki raz proszę. Tam. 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 No nie wiem, chyba jednak wyjdę. Za mąż. <laughs> Dobra. Hop. To jest na spacji. Nie mogę robić pod siebie? Nieładnie. Twinkle, twinkle. Dziwne, że mnie nie ściga. To jest też podejrzane. Chyba że ta część jest taka banalna. A, taka banalna, że nawet ja jej nie potrafię przejść. Tu już byłem? Byłem. Czekajcie, jak z tej strony są krzaki, to z tamtej będzie wyjście. To chyba nawet tutaj, jak wejdę na ten korytarz teraz, to skrzyżowanie. Tak, tu jest wyjście. I zdaje się, że on gdzieś tu stoi po prawej albo po lewej, co? Tego Crazola to bawi. Skubaniec. pięć na osiem. O fuck, jest tutaj. Nie jest dobrze.
No teraz już zaczyna za mną chodzić. Tego muszę szybko dopaść jeszcze te dwie części. Czy trzy? Ile tego mam? Aha, idzie za mną. Trzeba go zgubić. Ale nie umie. Moje malutkie nóżki nie wyrabiają. Tu już byłem przy tej ręce, nie chcę. Tutaj też byłem. Czyli wchodzimy w teren tego typa. Dobra, grunt, że rzecz, którą trzeba było zdobyć na otwartym terenie, mam ze sobą. Teraz przynajmniej gnój nie ma na mnie haka. Hmm. Miło mi pana poznać. No, sprintuj maleńka, sprintu. Ech. Dobra, do trzech razy sztuka. Y. <clears throat> Jeden misio jest tu, tu. Dobra, w sumie lokacje trzech miśków, czterech znam. A reszta to był przypadek. Jeżeli znam czte, ten, czterech miśków lokacje, dobiłem do siedmiu, czyli dwa powinny mi się trafić, a jeden może być problemem.
Ring around the rosy,
Francisco Arroyo. <laughs> Arroyo. Wiedziałem, że ty w tym bierzesz udział. To było aż nader pewne. Nie da się tego pominąć, naprawdę?
ashes, we all fall down.
Dobra. Nie lubię tego śmiechu. Tym razem pójdziemy najpierw w lewo. Być może pominąłem coś. Teddy bears! Być może pomi- a, pominąłem coś. Będąc tutaj. Być może są tutaj jakieś... Spróbuję tą latarkę wyłączyć i nic, no. Nie wprowadzę tu grozy. Dobra. Ja za dużo gadam. Okej. Okej.
Okej. Dlaczego się zrobiło jasno? Dziwne. Aha. Polowanie czas zacząć. Co my tu mamy? There is no escape. A zakład? Pokręcony krejzolu. I w ogóle gościu ma coś z psychą. Jak można pluszowe misie na kolce nabijać? Znaczy, no, jest to co najmniej dziwne. Przynajmniej dla mnie. A wiadomo, że moje standardy są nieco... A nieważne. Z siebie dziwaka zaraz zrobię. Hmm. Zaraz, zaraz, ja chodzę w kółko? Nie. Co jest? Gunman. <laughs> Shanner osiemdziesiąt sześć was here. Ciekawe. Pozdrowienia dla kolegi po fachu. W tym pokoju z doniczką jest misio. To nie ta doniczka. Ups. Tak czy inaczej dwa misie mam. Czuję satysfakcję. Oh yeah. Teraz przy którym wyjściu był misiek? Tutaj. Dobra. Trzeba mu zwiać. Trzeba mu zwiać. Tego cholerne macki. Okej. Fuck. Dobra, już mnie ma. Już krążę w kółko. Już mnie dopadł. Już po mnie. Już po mnie. Ale nie jest źle.
Przynajmniej... Co to było? Przynajmniej swoje zrobiłem. Eee, ile miałem? sześć na osiem? Maksymalnie. To ładnie. To ładnie. To jest zawsze jakiś wynik, wiecie. Przynajmniej z twarzą wyjdę z tej gry. A, A nie, zero misiów. Zero przytulania. Tylko śmierć. Zgubiłem się. Mogliby tu mapę zrobić, naprawdę. I tutaj jest Slender. Nie ma? U. I tutaj jest Slender. Tutaj jest Slender. Hm. Ciekawe. No jak to byłem? To czy... A, zaraz, to gdzie? Jak ja chodzę? No chyba czegoś nie kumam. Okej, tam jest podwórko. Tam się bawi w chowanego ziomek. O, już wiem jak. Tu. No. Kolesiowi ewidentnie się w życiu nudzi. Komu by się chciało nabijać na pal osiem misiów, wpuszczać tu jakąś dziewczynkę i stać jak ten cieć przy hałdzie żwiru i czekać na cud. sześć na osiem. Twinkle, twinkle, little star, la la la, auf genau. Taram, tam, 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 tam. Soczki piją tam i siam. Drogi mleczarz wódkę pił, lecz... Co się dzieje? Co to za dźwięk? Biegnij! Biegnij, mała Aniu! Nie oglądaj się za siebie. Biegnij. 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 Nie. Nie. Gdzie jest ten miś cholerny? Jest, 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 jest. Aaaa!
Ha. Ha. Mam osiem. <laughs> Mam osiem. Wiej. O fuck. Dobra. Biegnij. Jesteś blisko, maleńka, jesteś blisko. Nie zdychaj mi teraz. Leć! Leć! Speed! Mamy wszystkie te. Boże, karteczki. Eee, prawo! Aj, w dupę jego. Dobrze. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego. osiem na osiem skolekcjonowałem, ale niestety dopadł mnie dupek. A, byłem już tak blisko. No nic, no trudno. Jeszcze raz dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie tego. Jeśli się podobało, wiecie co macie robić. Ja no nie będę już tak do was mówił, bo to jest bez sensu. Dobrze. No to trzymajcie się i pa pa.